Blisko 2 lata tyle mieszkańcy Dąbrowy Górniczej musieli czekać na powrót tramwajów do swojego miasta. Powodem była oczywiście trwająca kompleksowa przebudowa układu komunikacyjnego na głównej osi miasta, czyli Alei Piłsudskiego, ulicy Królowej Jadwigi i Sobieskiego na odcinku od ulicy Kasprzaka do granicy z Będzinem. W ramach modernizacji torowisk wymieniono blisko 10 km toru pojedynczego w ciągu 4,6 km dwutorowej linii tramwajowej oraz przebudowano pętlę Dąbrowa Górnicza Urząd Pracy. Ale nie była to tylko wymiana torowiska, którą to inwestycję wykonały Tramwaje Śląskie. Część drogowa miała znacznie większe znaczenie. Przebudowana została przez miasto w taki sposób, by uspokoić ruch oraz stworzyć infrastrukturę przyjazną pieszym i rowerzystom, a także zintegrować komunikację tramwajową z autobusową, by te częściej były swoistym uzupełnieniem, a nie konkurowały ze sobą na podobnej trasie. Prace nad przebudową rozpoczęły się w połowie listopada 2021 roku, a całkowicie tramwaje zniknęły z ulic Dąbrowy w marcu 2022 roku. Należy też dodać, że nie był to pierwszy remont w ostatnich latach przeprowadzony w Dąbrowie, bowiem w 2019 torowisko wzdłuż ulicy Kasprzaka w Gołonogu w kierunku Huty Katowice zostało wyremontowane, ale wtedy nie ingerowano aż tak bardzo w funkcjonowanie komunikacji tramwajowej. Powodem był mniejszy zakres prac, dzięki któremu tramwaje jeździły z drobnymi przerwami, najczęściej po jednym torze, wykorzystując mijanki. Jakie efekty udało się uzyskać po tak kompleksowej przebudowie głównej osi miasta i jak znacząco może to wpłynąć na komfort przemieszczania się zarówno pasażerów tramwajów, autobusów, pieszych, rowerzystów czy też zmotoryzowanych, postaram się wyjaśnić w tym filmie. Przede wszystkim należy zaznaczyć, że remont torowiska znacząco przyczynił się do komfortu jazdy tramwajem. Tak, po prostych torach jeździ się zdecydowanie wygodniej. Tutaj Ameryki na nowo nie odkryjemy. Niestety stare, zbudowane kilkadziesiąt lat temu tory nie były już w najlepszej kondycji, a tramwaj w niektórych miejscach lubił zatańczyć. Na co nie zawsze na pewno przygotowani byli jego pasażerowie, nie znający tych tanecznych kroków wewnątrz wagonu.
Pozwoliło to również na wprowadzenie na trasy linii 21, 22 oraz 28 niskopodłogowych tramwajów, które teraz aż w 2/3 kursów obsługują miasto. Tutaj praktycznie nic się nie zmieniło w zakresie tras, jakie tramwaje obsługują w Dąbrowie Górniczej, bowiem wszystkie trzy linie kursują przez całą długość miasta od tworznia Huty Katowice aż do ostatniego przystanku przy Urzędzie Pracy na granicy z Będzinem. Tramwaje powróciły więc na swoje docelowe, pierwotne trasy. Linia 21 kursuje z Huty do Milowic w Sosnowcu i uwaga, jest to najdłuższa linia tramwajowa w całej sieci górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. Liczy ponad 22,5 km. Linia 22 kursuje na swojej pełnej trasie także z Huty Katowice do dworca w Czeladzi. A linia 28, jak pozostałe, zaczyna większość swoich kursów na Hucie, a kończy w Będzinie na pętli przy osiedlu Zamkowym przed zajezdnią tramwajową obsługującą ten rejon. Na terenie Dąbrowy oprócz końcowej pętli Tworzeń Huta Katowice znajdują się dwie inne: Gołonóg wiadukt S1 oraz techniczna pomiędzy Hutą Bankową a Urzędem Pracy. I ta ostatnia właśnie została przebudowana w tym projekcie modernizacyjnym. Z ciekawostek wykorzystania obu pętli, to jest Gołonóg wiadukt S1 oraz Dąbrowa Górnicza Urząd Pracy, to obie w normalnym ruchu wykorzystywane są tylko kilka razy w ciągu dnia przez linię 22 oraz 28. Przede wszystkim w kursach wieczornych skróconych do wiaduktu. Dodatkowo linia 28 w dwóch kursach kończy na Hucie Bankowej i z powrotem wraca w kierunku Gołonoga. Jednakże w przypadku jakichś zatrzymań, awarii czy planowanych prac torowych w przyszłości będą one wykorzystywane w szerszym zakresie.
Wszystkie linie kursują w dni robocze co 20 minut, więc w każdą stronę tramwajem można pojechać średnio co około 7-8 minut. Na 21 spotkamy w pełni niskopodłogowe 32-metrowe Pesy Twist oraz Helmuty z niskopodłogowym środkowym członem, czyli zmodernizowane przez Tramwaje Śląskie Duwagi PT. 22 obsługiwana jest w większości przez pojedyncze wagony, niską podłogę zapewniają tam tramwaje Moderus Beta, a całość kursów uzupełniona jest przez 105. Ciekawostką jest jeden rozkładowy skład wagonów 105NA. 28 natomiast w całości kursuje na solowych wagonach i tak samo tutaj za niską podłogę służą Moderusy Beta, a pozostałe wagony to 105. Wraz z uruchomieniem tramwajów zmieniły się trasy niektórych linii autobusowych, tak by częściowo nie dublowały one przebiegu linii tramwajowej. Trakcja szynowa i autobusowa spotyka się jednak od ponownego uruchomienia bezpośrednio na dwóch przystankach. Są to Aleja Róż i Gołonóg Manhattan, gdzie zdecydowano się na likwidację stanowisk autobusowych na jezdni i przeniesiono je na nowo zbudowane perony tramwajowo-autobusowe zlokalizowane na torowisku. W tym celu należało odpowiednio zaadoptować podczas remontu istniejące przystanki tramwajowe w taki sposób, by mogły na nie wjechać również autobusy. Te cztery zintegrowane perony tramwajowo-autobusowe, po dwa w każdym kierunku, na wymienionych przystankach wykonano między jezdniami, poprzez betonową nawierzchnię, w której ułożone jest torowisko. Oczywiście autobusy, aby wjechać na nowe perony, wykorzystują odpowiednie najazdowe pasy ruchu, a opuszczając je mają tutaj pierwszeństwo przed innymi zmotoryzowanymi. Natomiast wjeżdżając na perony, kierowcy autobusów muszą ustąpić jedynie zbliżającym się na torowisku tramwajom. Często jednak motorniczy, korzystając z punktualności przyjazdu na dany przystanek, ustępują swojego pierwszeństwa nadjeżdżającym autobusom, by mieć pewność, będąc w pozycji lepszej widoczności pojazdu przed tramwajem, że nie dojdzie do jakiejś kolizyjnej sytuacji. Ot po prostu zwykła dżentelmeńska uprzejmość pomiędzy prowadzącymi pojazdy komunikacji, a przy okazji bezpieczny wjazd na peron. Co do pierwszeństwa tramwajów na całej głównej osi komunikacyjnej, to również zostało ono znacząco poprawione, a w zasadzie to ujednolicone, ponieważ powstałe po przebudowie ronda w miejscach skrzyżowań z linią tramwajową dają bezwzględne pierwszeństwo na przejazd właśnie trakcji szynowej, zarówno wjeżdżającej na rondo, jak i z niej zjeżdżającej. Uspokojenie ruchu na głównej osi dokonane zostało również poprzez stworzenie przejść dla pieszych i rowerowych na jednym poziomie z jezdnią, co znacząco poprawiło płynność ruchu pieszych, zwłaszcza w miejscach, gdzie występują perony tramwajowe, które, przypomnijmy, znajdują się od granicy z Będzinem do ulicy Kasprzaka cały czas między jezdniami samochodowymi.
Wszędzie tam, gdzie do tej pory piesi musieli korzystać więc z przejść podziemnych, teraz mogą przechodzić po przejściach dla pieszych zlokalizowanych w poziomie jezdni. Znacząco to wpłynęło na uspokojenie ruchu drogowego, chociaż kierowcy samochodów muszą teraz mieć się na baczności i obserwować uważnie teren wokół przejść, gdyż przypomnę, w polskim prawie to pieszy ma bezwzględne pierwszeństwo. Chociaż tutaj przestroga dla pieszych, bo nie w każdym mieście występuje trakcja szynowa, więc nie wszyscy możecie wiedzieć i zwracać na to uwagę, ale tramwaje nie zatrzymują się przed przejściem dla pieszych, na które ktoś próbuje wejść. Tutaj tramwaj ma bezwzględne pierwszeństwo, czy to przed innymi pojazdami, czy też pieszymi. Wynika to też trochę z faktu, że kilkunastotonowy tramwaj po prostu w miejscu się nie zatrzyma. Przechodząc więc przez przejścia zlokalizowane na torowisku, daj pozór i zatrzymaj się, by żyć.
Zasada poruszania się tutaj jest dość prosta. Piesi mają pierwszeństwo przed użytkownikami zmotoryzowanymi na jezdni, na przejściach dla pieszych przechodzących przez jezdnię. Natomiast nie mają pierwszeństwa przed pojazdami szynowymi, czyli tramwajami. I tak samo pierwszeństwa nie mają też na okolicznych rondach samochody przed tramwajami. Więc tramwaj jest tutaj na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o priorytet.
Z ciekawostek w temacie przejść na perony pośrodku jezdni należy dodać, że nie wszystkie przejścia podziemne zostały zlikwidowane. Jak ktoś ma taki kaprys albo przyzwyczajenie, nadal może z nich korzystać. Czasem dla treningu warto trochę pochodzić po schodach. Zlikwidowane zostały jednak dwie kładki nad jezdniami. Uznano, że nie komponują się one już w nowy krajobraz miasta z uspokojonym ruchem i wyniesionymi przejściami dla pieszych. Pewno wiele rzeczy można było zaprojektować lepiej, jednak jak dla mnie ta koncepcja uspokojonego ruchu robi pozytywne wrażenie. Szkoda tylko, że torowisko zostało wysypane tłuczniem. Dużo lepiej moim zdaniem komponowałby się zielony, zadbany trawniczek między szynami na całej długości trasy tramwajowej. Z ciekawostek sieci tramwajowej, okiem miłośnika komunikacji polecam każdemu przyjazd na klimatyczną pętlę Tworzeń Huta Katowice, tuż przy ogromnym kombinacie hutniczym, który powstając praktycznie zdefiniował cały przemysł Dąbrowy Górniczej i do którego obecnie dojeżdżają jako do końcowego przystanku wszystkie linie tramwajowe. Klimat industrialny robi tutaj naprawdę spore wrażenie.
Oczywiście obok pętli tramwajowej mamy też dość zaniedbany, ale także duży dworzec autobusowy, do którego dociera 20 linii autobusowych. Tętni on życiem szczególnie w godzinach zmian w pracy na Hucie Katowice. Na koniec wrzucę taki komunikacyjny suchar prosto z sieci tramwajowej Dąbrowy. Gołonowskie laski mają zawsze kuchnię po drodze.
Gołonów, Centralna Kuchnia.